Siemaneczko, wiem, że nie mogliście się doczekać kolejnego odcinka z Very Easy Obby, więc dzisiaj go robimy. W komentarzu dostałem e, wiadomość, jak przejść o tamten level. Więc co, zaczynamy? Dzięki, Króliś. Pierwszy mój subskrybencie i jedyna osoba, jaka pisze mi komentarze, nie licząc mnie. Mhm. O. To obby jest naprawdę very easy. Mm. Wiem, Króliś, że chciałeś drugą część, więc robię to specjalnie dla ciebie. Um, okay, dobrze. Um, zawsze mam problem z tym levelem. Może trzeba na to tak skoczyć. Ej, ej, ej. Hmm. Moje nogi widzieliście przed chwilą. Ej, co tam robił księżyc? Ta sprawa jest podejrzana. No, no nie, no, no. Nie pytajcie, jeśli ten filmik się skończy tak jak tamten, tylko że na tym levelu, a nie na tamtym, to... O, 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 dziękuję bardzo. Dobrze. Chyba już, a, już pamiętam, jak to się robi. Świetnie, lecimy dalej. Ej. W ogóle na obby, na obby, która się nazywa Halloween Obby Full Night Channel e, tego samego twórcy, czyli Królika właśnie, e, jest taki sam level, tylko że czarny. Ciekawie. W sensie, o ile mnie pamięć nie myli, bo wiecie, pewnie, pewnie z moich poprzednich filmów, że mam sklerozę. Nie wiem czemu, co, nie wiem, co się ze mną odwala, chyba nie jestem w formie. A. Pewnie co chwilę będę sprawdzać, co ty mi tam napisałeś, Króliś, ale tak w ogóle to polecam jego kanał. I lecimy. Jestem aniołem, bo jestem w chmurach czy coś. A teraz jestem Steve'em, bo chodzę po diecie. Nie, Steve chodzi po diecie. Przynajmniej na początku swojego istnienia w danym świecie. Chyba że się zrespi na pustyni, bo wiecie, jak się jest na pustyni, to się respi na piasku. No i dotarliśmy do naszego najtrudniejszego levela. Co ty mi tam napisałeś? Mm.
Tutaj, okej. To musisz iść na ten schodek na górę, więc spoko. Jeśli wiem, co to oznacza, no to... Mm, o tu? O, ej, udało się! Wow. Dzięki, stokrotne dzięki. No, teraz będzie to. Aha. No, powinno się udać. Teraz już wiem, jak to się robi. Mi się wydawało... What the f... Jak pewnie pamiętacie, miałem tak też na innym moim filmie. No trudno, to na szczęście nie jest bardzo długie obby. W sensie jest jeszcze długie, ale o wiele dłuższe od tamtego na pewno, bo tam też nie. Mam nadzieję, że jak zginę, to się odnowi już tam. Ale cóż. Naprawdę? Aha, usun usunęło mi spawn pointa. Trudno, jeszcze to, jeszcze trochę leveli musimy nadrobić. O, i tym razem nie mam tym najmniejszego problemu. Wiem, że ja tak e, cheatuję na tym levelu. Sorry, no ale w sumie to nie twoja wina, nie ty robiłeś ten, ten level. Nie jest twoja robota, więc to nie twoja wina, króliś. Wiem jak ty, wiem, jak ty robisz level. No i jakbyście pytali, ile mam I Q, to wam powiem, że zero. Zobaczcie, moja głowa jest pusta. Zobaczcie, co się kryje w waszej głowie w Roblox. Jest wasza głowa tak samo pusta jak moja, chyba że używacie jakichś cheatów za Robuxy, jeśli coś takiego w ogóle istnieje. No ale w sumie po co? Idziemy. Jeszcze tylko po tym levelu jeden level i będziemy na naszym y, świetnym levelu, na którym skończyliśmy. Ale w ogóle to jestem bardzo podekscytowaną osobą. Już ty! Ale jeśli teraz mi nie zaliczę spawn pointa, to się pogniewam. Świetnie. No, co jest? Nie chcę iść dalej. O, tam. Musimy stanąć o tutaj. I... No co się stało właśnie? To może być niemiły odcinek. W sumie to myślę, że wam się spodoba. Ponieważ czemu to się wkurza? Ponieważ ja się wkurza. Ponieważ czemu to nie działa i ja się przez to wkurzam.
O. W sensie, że wkurzam się, ponieważ to się tak dzieje. Ale myślę, że podoba wam się ten odcinek też z powodu, że ja się wkurzam, więc w sumie nie mówię żadnego kłamstwa. Wiem, że ja pewnie jakoś bezsensownie przedłużam, ale po prostu nie chcę zwalić, okej? I jesteśmy tutaj. Świetnie. Wygląda, jakby nie miał rąk. Udało się. Jest z wami levele. E, ej. Okej. Tym razem... Ej, czemu ja idę w drugą stronę? Ludzie, nie pytajcie się w ogóle. Ej, ale... Ale... Fajne. Coś się w sumie teraz... Nie wiem, czy cheatowanie jest fajne. Ej, dobra, nie, ja już więcej chyba nie cheatuję. Ludzie, bo ja nie chcę znowu zwalić tak jak na tamtym levelu. Idziemy pięknie. Ej, to wygląda jak dirt z Minecrafta. Zobaczcie. Czyż tak nie jest? To jest dirt z Minecrafta ewidentnie. Muszę szukać jeszcze na kreatywnym dirt. Jakby coś tam nie wiem, jak się nazywa po angielsku. W każdym razie wygląda mniej więcej tak. W sensie nie jest taką ścieżką, ale jest podobny. Taki biały, trochę szary i trochę czarny. Ale najwięcej biały. To wygląda też jak zagnieciony papier tak w ogóle. O, um, o, spoko, na szczęście da się iść w górę. E? Mm, no dobrze. Idziemy dalej. Ja chcę się dostać tam do wodospadu. A, bo to się buja! Ludzie, dobrze. Zrozumieliśmy sens życia. Zrozumieliśmy sens życia. Sensem życia na pewno nie jest to coś. Dobra. No, ej. Tak w ogóle to um, dziękuję wszystkim subskrybentom, no, których mam już pięć. I powiem wam coś. Może zrobimy sobie odcinek. Napiszcie w komentarzu w ogóle, e, jak długo mam nagrać. Tylko jakby coś, to drugą część mleczek i pet story mam i tak w zamiarze nagrać. Więc nie musicie tego pisać. Ale napiszcie w komentarzu, jaka sprawa. Czemu to ma i tak tyłkiem? To wygląda, jakby twerkowało.
Ty, nie, dobrze. Dobrze. Level jest trudny. Ale. No i teraz wirujesz, że skoro nie możesz tu barkować, to wirujesz. No wiesz co, ja cię nienawidzę. Level. Znaczy ta pierwsza huśtawką, bo to ostatnia w sumie jest git. No ej! To jest nie w porządku. Tak się nie powinno być. To będzie śmieszny odcinek. Wiesz co, ja tutaj może sobie zakończę odcinek i za chwilę nagram drugi. Tak? Ale w sumie nie mam zamiaru. Nie no, ludziska, ja kończę odcineczek. Dobrze, dajemy temu czemuś ostatnią szansę. Dobrze, jeszcze jedna szansa. Jedna. Słońce jest mi świadkiem, że nie zrobię więcej niż jednej szansy. Chciałem. Pum, pum. O. Czemu chodzę po Talking Tomie? To nie jest w porządku. Kojarzę ten level z innej gry. Serio. Oto wyjście z level. Co to ma być? Co to było? To jest nielegalne. Ja wiem, że to jest legalne, ale to jest nielegalne. Hmm. To wygląda jak drzewa. Takie te drzewa tropikalne jakieś. W sensie nie, nie z Minecrafta, ale jak widzę, jest wschód. Kaska kolejna. To, to obu też po w środek donata wskoczyć. Trzeba być mistrzem. Widzicie, jestem mistrzem i musicie mnie subować, bo jak nie, to będę was prześladować. I znów chcieli mnie wysłać na początek. Ej, tak to my się nie będziemy zabawiać. Ej, czy ta kasa nie jest za daleko? No, nie wiem. Mam pewne przypuszczenia, że jest. I nie zaliczyło mi spawn pointa? O, ja cię nie mogę. Okej, dobrze, jesteśmy. O, teraz wreszcie coś logicznego. Ja uważam, że drzewa są nielogiczne, tymczasem jajka logiczne. No i świetnie. Myślę, że niedługo będziemy musieli kończyć odcineczek. Moje odcinki na pewno nigdy nie będą miały więcej niż piętnaście minut. Po prostu nie mogę tak robić. I jak? I co teraz?
Jeśli tam nie doskoczę. O, świetnie, udało się. To pewnie miał być taki troll na ludziach istniejących wszystkich. O. Okej. No, uż ty. Uż. O ja cię. Nie można tak po prostu sobie iść, trzeba mieć wyczuty ten moment skoku. Nie zaliczyło mi tego tych wszystkich spawn pointów. Zaraz się pogniewamy. Widzieliście ten napis welcome? Chcą mnie znowu wysłać na sam początek mapy. Coś tutaj śmierdzi. Śmierdzi. O, pojawiło się. Lecimy. No bo, o, w tym miejscu sobie chyba zakończymy. To dobrze. No, dobrze, nie, tutaj. O, to nie znika, dobrze wiedzieć. Dobrze, w tym miejscu kończymy odcinek. Papa. Papa. Tak ogólnie to jestem nadal. Pa. To jest mega trudne. Zaraz się pogniewam. Papa.